Ciekawostki o planetach hipotetycznych w Układzie Słonecznym. jeden. Wulkan. Teoria o wulkanie powstała przez niestandardową orbitę Merkurego. Nie chodzi o wulkan, z którego wypływa lawa, tylko o planetę wulkan. Ale się okazało, że astronomowie patrzyli na Słońce, żeby zobaczyć wulkana, ale żaden astronom nie zobaczył wulkana. Okazało się, że jednak nie istnieje. Według teorii Einsteina okazało się, że nietypowa orbita Merkurego powstała przez grawitację Słońca. Przez to, że grawitacja Słońca zakrzywiała czasoprzestrzeń i również zakrzywiała orbitę Merkurego. A sam wulkan podobno oddalony o jakieś dwadzieścia milionów kilometrów od Słońca. dwa. Theia. Theia to planeta, która dawno temu zderzyła się z Ziemią i powstał księżyc. Stało się to około trzy i pół miliarda lat temu. Theia na początku miała orbitę między Ziemią a Marsem. Potem jej orbita zbliżyła się do orbity Ziemi, aż w końcu się zderzyły. Na szczęście zderzenie było takie, że tylko Theia rozpadła się na kawałki. Na szczęście Ziemia częściowo to przeżyła. Do dzisiaj kawałki Thei są w Ziemi, a pozostałe kawałki Thei, które się nie połączyły ze Ziemią, stworzyły Księżyc. trzy. Phaeton. Phaeton to planeta, która podobno przy uderzeniu z inną planetą zrobiła pas asteroid między Marsem a Jowiszem. Ale wiemy, że to nieprawda, dlatego że odłamki z pasu asteroid mają inny schemat budowy niż planeta. A poza tym wszystkie asteroidy z pasu asteroid utworzyłyby tylko planetę, która ma czternaście procent rozmiaru Księżyca. A poza tym wiemy, że przez Jowisza pas asteroid istnieje. cztery. Planeta X. Teoria o planecie X istnieje dlatego, że obiekty transneptunowe i Neptun mają dziwną orbitę. Podobno kiedyś planeta X była między Saturnem i Neptunem, nie między Saturnem i Uranem, Saturnem i Neptunem. Kiedyś Uran był najdalszą planetą w Układzie Słonecznym, a Neptun przedostatnią. Ale potem ich orbity się zmieniły na takie, jak znamy dzisiaj. Ale planeta X przez wpływy grawitacyjne Została wyrzucona na obrzeże Układu Słonecznego. W sumie to może być czarna dziura w wielkości grejpfruta. Żeby zrobić jeden obrót wokół Słońca, potrzebne jej jest piętnaście tysięcy lat, a ma średnicę jakichś pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Ciekawostki o planetach hipotetycznych w Układzie Słonecznym.